Cześć, z tej strony Angelika z Laboratorium Chemicznego w Centrum Nauki Kopernik. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak działają filtry przeciwsłoneczne? Co prawda mamy teraz jesień, więc pogoda raczej nie sprzyja opalaniu, ale warto się nad tym zastanowić przed latem, zwłaszcza że ostatnio u nas ta pogoda wtedy bywa bardzo gorąca i bardzo słoneczna. A słońce nie zawsze jest dla nas łaskawe. Co prawda jest nam potrzebne, żeby w organizmie produkować witaminę D, ale też nadmiar słońca może powodować oparzenia słoneczne, fotostarzenie, no i niestety raka skóry. Ale oczywiście mamy filtry, kremy z filtrami, którymi należy smarować się w lato i tak naprawdę zawsze, kiedy wychodzimy na trochę ostrzejsze słońce, nawet jesienią albo na przykład zimą w górach. Niemniej, jak one działają? Nie jest to takie łatwe do sprawdzenia, bo trudno jest zauważyć promieniowanie ultrafioletowe albo tak naprawdę wnikać w skórę. Ale jest pewna sztuczka. Ja mam tutaj taki dosyć specyficzny aparat, który ufundowała nam firma BASF, czyli partner laboratorium chemicznego. Używaliśmy go podczas jednej z naszych zajęć właśnie o filtrach UV. To nie jest taki zwykły aparat. No, kiedyś był zwykły, ale został zmodyfikowany. Mianowicie matryca, która zbiera promieniowanie, które przechodzi przez obiektyw, została zmodyfikowana, a mianowicie usunięto z nią jedną z warstw zabezpieczających, która filtrowała właśnie promieniowanie UV. Do tego dodany został zewnętrzny filtr, który widzicie jest taki zielono-niebieski, przy okazji ładny, dzięki czemu ten filtr plus zmodyfikowana matryca powodują, że aparat odbiera głównie promieniowanie ultrafioletowe, czyli to, które tam nam naprawdę szkodzi ze słońca. Słońce poza promieniowaniem widzialnym, które do nas dociera, które jest dla nas bardzo ważne, bo powoduje też fotosyntezę w roślinach, wydziela promieniowanie ultrafioletowe, dokładnie UVA, UVB i UVC. To C jest najniebezpieczniejsze, ale na szczęście zatrzymuje je warstwa ozonowa. Promieniowanie UVA i UVB natomiast dociera do naszej skóry i niestety częściowo przez nią wnika. Reakcją na to naszego organizmu jest produkcja melaniny, czyli brązowego barwnika, czyli opalanie się. Ale też nasze mechanizmy obronne mają pewną barierę, powyżej której skóra zaczyna już niefajnie reagować, czyli dochodzi do poparzeń słonecznych.
Żeby dowiedzieć się, jak działają filtry, zapobiegając temu, wykorzystamy właśnie ten aparat. Co prawda jestem w pomieszczeniu, czyli mamy naokoło ściany i szyby, a przez szyby promieniowanie UVA ani UVB nie przechodzi, więc potrzebuję coś, co bezpiecznie da mi promieniowanie ultrafioletowe, bo wiadomo, że ono jest też szkodliwe dla oczu i ja bym nie chciała sobie tych oczu uszkodzić. Więc mam tutaj taką lampę kwarcową, która jest potocznie u nas nazywana sztucznym słońcem. Dlaczego? Bo świeci jak normalne słońce. Ta lampa daje widmo światła takie jak naturalne słońce, czyli światło widzialne plus trochę ultrafioletu. Póki ja się nie będę długo na to patrzeć, to nic mi nie będzie, no bo wiecie, co się dzieje, jak człowiek patrzy w słońce. Nie widzi później nic. Ta lampa plus ten aparat, no i oczywiście krem z filtrem. I zobaczmy, jak to działa w lato. Zobaczmy teraz, jak działa nasza kamera na ultrafiolet. Tak wyglądam w świetle widzialnym, a tak w ultrafiolecie. Widzicie, obraz jest czarno-biały, tak naprawdę powinien być różowy, bo taki obraz daje matryca, ale żeby nie było za słodko, przerobiliśmy go na czarno-biały, czyli macie odcienie szarości. Niemniej nie jest to taki efekt, jakbyście zwykłe zdjęcie albo obraz przerobili na czarno-biały, tylko tutaj dzieje się troszeczkę więcej. Mianowicie światło ultrafioletowe wchodzi troszkę głębiej w naszą skórę, dzięki czemu tutaj, tak więc w normalnym świetle, moja skóra wygląda na względnie gładką, mimo że nie zrobiłam sobie dzisiaj makijażu pod ten eksperyment. Natomiast w ultrafiolecie widać, że mam piegi i jestem bardzo piegowata oraz nieco niedoskonałości na zębach. Niestety, światło ultrafioletowe wchodzi troszeczkę głębiej w naszą skórę i jesteśmy w stanie zauważyć też niedoskonałości, które mamy trochę głębiej, albo przebarwienia, tak jak u mnie. Dlatego no tutaj już nie jest tak fajnie, dlatego przydaje się makijaż. Ale wróćmy do kremów z filtrów. Jeśli chodzi o filtry, to mamy ich dwa typy. Filtry chemiczne i filtry fizyczne i każdy z nich działa troszeczkę inaczej. Zaraz pokażę Wam obydwa. Tutaj mam krem z filtrem chemicznym i tym posmarujemy sobie na jednym policzku i efekt będzie taki. Może troszkę więcej. Jak barwy wojenne. Jak widzicie, filtry chemiczne powodują, że mamy tutaj taką czarną, ciemną plamę. A teraz filtr fizyczny.
Z drugiego kremu. Adekwatnie drugi policzek. A tu efekt odwrotny. Czyli tutaj mamy jasną bądź nawet białą plamę, w zależności od tego, jak dużo tego kremu sobie smarujemy. Czarne i białe. Filtr chemiczny, filtr fizyczny. Ten efekt wynika z tego, jak te kremy działają. Filtry chemiczne zawierają dosyć skomplikowane cząsteczki, które pochłaniają promieniowanie ultrafioletowe, które dalej jest rozpraszane na właśnie tych cząsteczkach, dzięki czemu dalej nie wnika już w naszą skórę i jakby zanika w tej warstwie kremu. Natomiast filtry fizyczne to są filtry na bazie prostych cząsteczek jak tlenek tytanu i tlenek cynku, które powodują odbijanie się promieni słonecznych od naszej skóry. Czyli działa to troszeczkę jak lustro, dzięki czemu ten efekt tutaj jest biały, bo promieniowanie odbijają się, czyli jakby wracają. Natomiast tutaj jest pochłaniany, dlatego efekt, który widzicie, jest czarny. Ten krem, który tutaj mam, niestety jest kremem robionym przeze mnie, więc widać, że czasami wyszło mi trochę krzywo, jeśli chodzi o mieszanie. Dlatego, że trudno mi było znaleźć teraz krem tylko i wyłącznie z filtrem fizycznym. Najczęściej w kremach dostaniecie mieszankę i jednego, i drugiego, żeby był lepszy efekt. I w kremach dla dzieci częściej znajdziecie większą ilość filtrów fizycznych, czyli tlenku tytanu i tlenku cynku. Niemniej one są też używane w kosmetykach kolorowych, dlatego jeżeli się pomalujemy, na przykład pudrem, to mamy też delikatną ochronę przeciwsłoneczną, ale bardzo nikłą. Więc tak czy inaczej, jeżeli idziemy na plażę, trzeba się porządnie wysmarować kremem. Tym optymistycznym akcentem dziękuję Wam bardzo, a ja zmykam się myć.